Hej, ja dzisiaj otwieram kalendarz adwentowy z L'Oreal. Jest to wersja dwunastodniowa. Jeżeli chodzi o taką klasyczną, dwudziestoczterodniową, już otwierałam na kanale, możecie zobaczyć z nią odcinek, więc co za tym idzie, ten kalendarz po prostu jest tańszy i wrzucam Wam również link do tego, do tego dwudziestoczterodniowego kalendarza adwentowego, gdzie można go kupić, bo normalnie jest to polska strona z darmową dostawą. Wrzucam również link do sweterka, który mam na sobie właśnie z takimi odkrytymi ramionami, jest z bardzo przyjemnego materiału. Więc taki oto kalendarz kosztował dwieście jedenaście złotych, więc wychodzi średnio za jedno pudełeczko siedemnaście złotych pięćdziesiąt groszy. I tutaj jak otwierałam tamten kalendarz adwentowy dwudziestoczterodniowy, to praktycznie wszystkie kosmetyki były pełnowymiarowe, mało było próbek, więc zobaczymy, jak będzie tutaj. Lecimy, słuchajcie, z tym. I jest tutaj produkt do ust. Dokładnie jest to delikatny różowy błyszczyk, więc czas na pudełeczko numer dwa. Ten kalendarz adwentowy, zarówno dwunastodniowy, jak i dwudziestocztero, bardzo mi się podoba, że ma właśnie pudełeczka. Możemy sobie ponownie wykorzystać je do uzupełnienia kalendarza. Jeżeli potrzebujecie takich pudełeczek, to wystawiam je u siebie na Vintedzie, bądź też jakieś kosmetyki z kalendarzy też można znaleźć. I tutaj produkt, którego ja nie znam, jest to tusz do rzęs wodoodporny, ale akurat nie znam go. Razy cztery objętość, no nieźle. Sprawdziłam sobie cenę i taki oto kosmetyk kosztuje około czterdzieści złotych, Voluminous Waterproof Mascara. No i jak widzicie, tak naprawdę każdy kosmetyk z tego okienka wychodzi więcej niż te siedemnaście złotych. Wiadomo, że L'Oreal to jednak są droższe kosmetyki, więc bardzo opłaca się kupić takie kalendarze adwentowe. Niestety nie działają na nie kody rabatowe. E, tak jak mówię, jak Wam się podobają kalendarze adwentowe, no to warto kupić je szybciej, bo po prostu bardzo często są jednak to mniejsze ilości wypuszczone i później już nie wracają na stan. I mamy tutaj taki klasyczny róż z L'Oreal Le Blush i tutaj jest bardzo fajna opcja, ponieważ w opakowaniu oprócz różu znajduje się z drugiej strony pędzelek oraz lusterko. Numer to dziewięćdziesiąt Luminous Rose. I numer cztery, może jakiś tusz do rzęs by nam się trafił? Chyba nie, raczej kredka bądź eyeliner. Sprawdźmy, co tu się znajduje. Uuu, tego się nie spodziewałam. Mamy tutaj eyeliner w kałamarzu. Fajna ta końcówka do trzymania. Myślę, że będzie wygodnie się malowało i nie będzie się wyślizgiwała z dłoni. Jest to eyeliner matowy, dwudziestoczterogodzinny.
I Wam pokażę, jak wygląda końcówka. Bardzo cieniutka, precyzyjna i nie jest to pędzelek, jest to gąbeczka i ja osobiście wolę takie z gąbeczką. I mój ulubiony eyeliner kiedyś to był właśnie z Eveline, był naprawdę hitowy i też z bardzo podobną końcówką. Numer pięć. Podczas kalendarzy adwentowych, ich otwieranie, nauczyliście mnie, żeby nie robić spoilerów, bo na przykład niektórzy kupili kalendarz dwudziestoczterodniowy i oglądają sobie teraz dwunastodniowy, ale tamtego odcinka nie oglądali, więc nie będę porównywać zawartości tego z dwunastu dni i z dwudziestu czterech. Musicie zobaczyć po prostu odcinek, bo nie chcę psuć niektórym niespodzianki. I tutaj mamy konturówkę do ust. L'Oreal seria Color Rich, numerek to trzysta siedemdziesiąt cztery Intense Plum. I czas na szóstkę, czyli przechodzimy już do połowy kalendarza adwentowego. Znajduje się ona tutaj na górze. Opakowanie dosyć duże kształtem. O, jest tutaj szmineczka, pomadeczka. Ciekawe, czy będzie konturówka pasować. Myślę, że jak najbardziej. Jest to szminka ultramatowa. I uwaga, tak wygląda. Kolor super. Uwielbiam. Naprawdę to są takie moje idealne odcienie. Zresztą jak widzicie w moich filmach tak naprawdę noszę tylko jedną szminkę. Jest to Charlotte Tilbury. Podlinkuję Wam ją. Jest moją ulubienicą, a tak nazywa się kolor tej pomadki. siedem. Czy Wy tak macie, że macie swoją ulubioną pomadkę, którą nosicie cały czas, czy wymieniacie non stop? Ja mam jedną zdecydowanie i też jak mi się kończy, to kupuję od razu drugą. I tutaj słuchajcie, jest saszeteczka i w saszetce znajduje się nie próbka, ponieważ mamy tutaj maskę. To jest taka maska okularki, <laughs> jak ja to mówię, maska właśnie trochę jak Zorro. <laughs> Mamy tutaj kwas hialuronowy i znajduje się, słuchajcie, w niej jakby zawartość takiej ampułki, więc fajnie nam nawilży oraz będzie działała przeciwstarzeniowo. Także taka oto maseczka. Numer osiem. Myślę, że bardzo fajna alternatywa właśnie dla takich klasycznych płatków pod oczy. No i spoko, że też coś tam innego się pojawiło, nie do końca takiego makijażowego. Hmm, co to może być? Ultra Precision by Super Liner, czyli kolejny eyeliner. Tak wygląda jego końcówka. Jest o wiele bardziej miękka, troszkę grubsza, więc tamten mi się bardziej podobał. No ale mogliby w sumie dać coś innego niż kolejny drugi eyeliner, ale to są też produkty, które dużo z Was używa. Numer dziewięć, choć jak widzicie po moim makijażu, to ja się troszeczkę <laughs> odzwyczaiłam od eyelinerów, ale pamiętam, była taka moda, że nosiło się je non-stop. Dobra. I teraz dziewięć. W środku wydaje mi się, że będzie tutaj jakiś cień do powiek, tak po opakowaniu.
bo już troszkę znam. Trochę otwierałam kalendarze z L'Oreal i tutaj znajduje się brązowy cień do powiek. Jest to numer siedem on top i to wersja jest matowa. Numer dziesięć. Naprawdę bardzo fajnie, przyjemnie otwieram dziś ten kalendarz adwentowy. Tutaj nieco większe opakowanie. Chciałam powiedzieć, że jesteśmy już prawie w połowie kalendarza, no ale <laughs> przecież tutaj, uuu, co to jest? Tutaj jest dwunastodniowy. Wow. Fajne opakowanie, a w środku mamy Air Volume Mega Mascara, czyli tusz do rzęs oczywiście w kolorze czarnym. Akurat tej wersji jeszcze nie znam, czy ona jest u nas w Polsce normalnie dostępna, bo być może tutaj, słuchajcie, jest to kalendarz adwentowy wypuszczony na rynek na przykład niemiecki, zagraniczny, więc mogą być inne kosmetyki, dajcie znać. Numer jedenaście. I chciałam przypomnieć również o komentowaniu filmów. Dzięki temu YouTube wspiera mój kanał i po prostu będzie Wam je pokazywał, bo czasami to jest tak, że wiecie, macie w subskrypcjach i niestety Wam się filmy nie wyświetlają, więc jeżeli oglądacie, macie ochotę napisać komentarz, do, zapraszam do napisania czarny. Zobaczymy, kto jeszcze nie wyłączył tego filmu, kto ogląda do końca. I tutaj mamy szampon do włosów. No także coś takiego, słuchajcie, już mniejszego, to akurat jest próbka, reszta produktów było pełnowymiarowych, ale myślę, że możemy im to wybaczyć. Jest taki szampon po prostu z tych mocniejszych, więc raz na jakiś czas dobrze jest takim umyć skórę głowy. Numer dwanaście. Co sądzicie w ogóle o kalendarzach adwentowych dwunastodniowych? Jak dla mnie spoko opcja. Też można sobie otwierać na przykład w grudniu co drugi dzień, więc też jest to spoko sprawa. I tutaj mamy szmineczkę złotą, tak Wam zdradzę, że to są jedne również z moich ulubionych szminek, bardzo często je kupowałam i miałam też swoje <laughs> ulubione kolory. Jest to szminka z serii Color Rich, jeśli chodzi o jej kolor. Mamy tutaj coś bardziej wpadającego w czerwień, ale ma ona takie delikatne drobinki, więc będzie to też ładny efekt dawało na ustach. Jeżeli chodzi o jej numerek, to czterysta pięćdziesiąt trzy o nazwie Rose Cream. I uwaga, tak przedstawia się cała zawartość tego kalendarza adwentowego. Pogrupowałam ją sobie tutaj, więc możecie zauważyć, że były dwie szminki, dwa eyelinery, dwa tusze do rzęs, jeden błyszczyk oraz dodatkowo z takich innych rzeczy cień, róż, konturówka, maseczka oraz szampon. Jakie inne produkty byście tutaj dodali? Mimo że mamy tutaj powtórki typu szminki, ale też są w innych kolorach. Jedna jest matowa, druga taka bardziej błyszcząca. Tusz do rzęs również jest jeden wodoodporny, drugi nie. Więc uważam, uważam, że całkiem spoko jest to wybór. A wy co sądzicie? Czego wam tutaj brakuje?
Ja myślę, że ten kalendarz adwentowy to jest dobra opcja dla osoby, która chce kalendarz, chce spoko kosmetyki, ale może taką mniejszą ilość nie potrzebuje aż dwudziestu czterech, ale uważam, że ten również jest fajny, więc każdy inny i naprawdę udały im się w tym roku te kalendarze adwentowe. Napiszcie mi koniecznie w komentarzu, na jaki Wy kalendarz czekacie w tym roku. Jaki to jest taki kalendarz, wiecie, który byście chcieli najbardziej zobaczyć na moim kanale. Postaram się spełnić Wasze prośby. Ja tymczasem dziękuję Wam za oglądanie. Jak widzicie, pies, asystent zawsze przychodzi, jak zaczynam, słuchajcie, tutaj gadać, już widzi, że sobie poustawiam kosmetyki, na koniec słyszy, to zawsze się pojawia buźka. I do zobaczenia codziennie o godzinie dziewiętnastej nowe filmy. Pa!